Witam wszystkich, tu Hikomikos. Tak, zrobię to. Informacja o Pokemonach nowych. Są to ujawnione ewolucje. Twój partner Pokemon ewoluował Rowlet, a w Sowę Dartixa. Świetnie. <laughs> Typ o, y, roślinno-latający, ability Overgrow. Chyba nie lubi być miziany po grzywce. Ognisty kot. Litten ewoluuje w Torracat. Typ ognisty, ability Blaze. Świetnie. Jestem ciekaw, jak będzie ewoluował Popplio. <laughs> Jest mój ulubieniec. Brionne. Ability Torrent. Nie mogę się doczekać finalnych ewolucji trzecich form tych Pokemonów. Muszę powiedzieć, że one są zaskakująco dobre. Całkiem w porządku im wyszły. A o, jeszcze tutaj jest e, Festival Plaza. Co tutaj nam przygotowali? Na naszym Taurosie rozwijamy kamienie? Można wymieniać Festival Coinsy na jakieś tutaj atrakcje w sklepach i przedmioty. Pokepelago Paradise na komputerze? A w naszej grze? Tworzymy sobie własne domki tak jakby na plaży czy gdzieś i przy... Ale fajnie! Dodatkowe przedmioty można zbierać i Pokemony zostawiać na trening. Wow! Jeszcze drinki wzmacniające dla Pokemonów. Mega ewolucje są? Tak! Najlepsza gra! Najlepsza gra! Co jeszcze? Co jeszcze? Mega Salamence kontra Talonflame.
I specjalna wersja demo osiemnastego października. Tak więc chyba sobie biorę wolne i będę nagrywał odcinek. Dodatkowo będzie można pobrać w tej specjalnej wersji demo Pokemona Greninja. Greninja Asha yy, z Battle Bondem. Ale super! I można przenieść później ją do pełnej wersji gry. Tak więc, tak jak w przypadku gier Omega Ruby i Alpha Sapphire mieliśmy możliwość przeniesienia e, Pokemonów starterów z kamieniami Mega Ewolucji, to tutaj możemy przenieść Greninja Asha. Dajcie mi już premierę. Ja zobaczcie, co kupiłem. Nintendo trzy D S a z nagrywarką do e, nagrywania let's playów. A za chwilę, za chwileczkę na moim kanale zacznę nagrywać Pokémon Alpha Sapphire Let's Play. Spróbuję przejść e, całą grę jeszcze przed premierą gier Pokemon Sun i Moon. Przejdę jeszcze raz grę Alpha Sapphire, tylko tym razem nagram cały Let's Play. Będzie na moim kanale. E, druga nowość, odcinki będą na żywo, tak więc wszystkie wpadki będziecie mieli na filmie nagrane. Um, edycja odbywa się na żywo, będę tutaj sterował sobie wszystko. Jeszcze tylko mikrofon muszę znaleźć, żebym miał nieco lepszy dźwięk na filmie. Wszystkie komentarze mile widziane, zostawienie łapek w górę również, subskrypcja mojego kanału tak samo, zamówienie gier Pokemon Sun i Moon. Na dole macie linki e, z reflinkami do e, mojego programu. Jeśli kupicie z mojego linka, ja dostanę rabat na grę, a wy weźmiecie udział w losowaniu kart Pokémon. Dodatkowo właśnie e, w, w, tak, w podziękowaniu ode mnie. Zestawy Pokémon przygotowałem, które zostaną rozlosowane wśród osób, które zamówią cokolwiek w tym sklepie z mojego linka. Możecie zamówić inną grę na komputer lub na inne konsole, nie musi to być Nintendo. I to tyle. Koniec, bo się rozgadałem. Dobra, <laughs> na razie, cześć.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa.